Dziś gotujemy, moi mili. O, tak będzie lepiej widać. Na razie gotuje się woda, bo będę sobie pił jeszcze kawę, ponieważ w tak luksusowych warunkach to aż żal iść spać. Więc gotuje się woda. Nie powiem wam, co z tego będzie, ale na razie na patelni mamy boczek. No i za chwilę wstawiamy go na palnik. Woda się gotuje, a więc odstawiamy wodę. Trochę to wszystko się chwieje, bo tutaj jest na takim rożnie. I wstawiamy boczuś. Boczek już się pięknie przypieka, więc dodajemy bardzo grubo, o nie chlap na mnie, bardzo grubo, bo ja lubię bardzo grubo, pokrojoną cebulę. I wszystko będzie się teraz dusić dalej. Pokryweczka i dusimy na małym ogniu. Tada! No więc boczek i cebulka już się pięknie zarumieniły, udusiły i są mięciutkie. Zdejmujemy i wstawiamy drzewo do ognia. To znaczy takie próchnica do ognia, o. Bardzo fajnie się pali. I wstawiamy, w tym garku jest fasola czerwona z puszki, suszona włoszczyzna i odrobina wody, żeby się to mogło gotować. Zakrywamy pokrywką. Niestety nie nazbierałem żadnych roślin, ziółek, ani nie mam już nawet majeranku. Zapomniałem kupić. W porządnej kuchni zawsze musi czegoś zabraknąć. Więc glutaminian sodu, kochani. Wersja ratunkowa dla smaku. Mm, pyszny glutaminian sodu. Fasola jest już miękka, bo była z puszki, więc dorzucamy y, boczek i cebulę. Resztę dorzucania wam nie pokażę, bo muszę użyć drugiej ręki. Tak więc gotuje się. Jest praktycznie gotowe. Yy, Mam Jakieś pół łyżeczki, może łyżeczkę koncentratu pomidorowego. Więc dodam. No, półtorej łyżeczki. Czemu mam tak mało koncentratu? Bo zjadłem z kiełbasą. Tak. Ale za to mam dużo musztardy. I musztardy miodowej dodamy dwie łyżeczki. Mniamuś. Tak, kochani, to tylko jeszcze tylko sobie się lekko przegryzie i jest gotowe do jedzenia. Prześmiewcom odpowiadam, bo zapewne zapytają, dlaczego nie ma makaronu. Makaronu nie ma dlatego, że makaron będzie na śniadanie z białą fasolą. Do czerwonej fasoli makaron nie pasuje. Dobranoc.